Sponsorem audycji jest OANDA TMS Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.
Codzienny podcast gospodarczy. Zaprasza Wojciech Kowalik.
To będzie odcinek dla tych, którzy nie wiedzą, kim jest Benson Boone. Będzie o wiralowych trendach, które czynią z ludzi bogaczy, a niektórych, jak pewnego producenta chińskich pluszaków, awansują do światowej ligi miliarderów. Będzie o tym, czy zrozumienie, jak to się mogło stać, pozwala zrozumieć, jak tę karierę powtórzyć. Skąd nagłe szaleństwo na tle plastikowych brzydactw, gumowych klapek, torebek vintage, wielkich termicznych kubków z uchem czy pikantnych zupek instant, czyli Labubu, Kroksów, Coacha, Stanleya i Buldaka. Będzie o globalnej trampolinie do sukcesu, którą każdy nosi w kieszeni. To jest codzienny podcast gospodarczy. Zaczynamy! Ta opowieść zacznie się od zaskoczenia, potem nastąpi w niej oszałamiający sukces, aż w końcu, uwaga, spoiler, nastąpi stagnacja, której powodem jest, tak przynajmniej twierdzą eksperci, brak nowego hype'u na socialach. Chodzi o Labubu oraz Lafufu. O tych pierwszych zapewne słyszeliście, bo kto nie słyszał, to pluszowe straszydła z bajki, tak brzydkie, że aż podobno ładne, futrzaste potworki z wyłupiastymi oczami i króliczymi uszami. Występują przeważnie w postaci wielkiego breloka przywieszki. Skąd się wzięły, o tym za chwilę, ale teraz o ich biedniejszych krewnych, czyli Lafufu, które zrujnowały reputację Labubu i zepsuły nieco biznes firmie, która za eleganckimi potworkami stoi i która dała zarobić swoim akcjonariuszom do sierpnia, uwaga, 500% w ciągu zaledwie jednego roku. Bo zaraz po sierpniu biznes się zatrzymał. Świat obiegła informacja o żyle złota odkrytej przez przestępczość zorganizowaną. Na Labubu postawiły gangi przemytników. Na zachód ruszyła szeroka fala podróbek ze wschodu. Tylko do Wielkiej Brytanii fałszerze próbowali wwieźć w sumie ćwierć miliona podrabianych labubów. Podczas jednej z policyjnych akcji nielegalnych pluszaków było tak dużo, że trzeba je było wywozić policyjnymi ciężarówkami. Okazało się przy okazji, że chińskie potworki z ostrymi zębami to najczęściej podrabiana zabawka sprzedawana w Europie. Znane jako Lafufu podróbki stanowiły żyłę złota dla zorganizowanej przestępczości i stały się jądrem pluszowej kontrrewolucji.
Internetowa społeczność uznała bowiem Labubu za przehajpowane, czyli sztucznie popularne i poparła podróbki. Gwiazda pluszowych potworków zaczęła więc nieco przygasać, co nie znaczy, że przestały przynosić swojemu właścicielowi, czyli chińskiemu Pop Martowi, góry złota. W tym roku pod względem wartości sprzedaży mają przebić Barbie. Od stycznia do lipca dały firmie o ponad 200% więcej wpływów niż rok wcześniej. Właściciel biznesu awansował do 20 najbogatszych Chińczyków i na czwarte miejsce na światowej liście miliarderów poniżej 40. Stały się też źródłem bajońskich zarobków dla kolekcjonerów. Ceny konkretnych superlimitowanych edycji osiągały zawrotne poziomy i dawały wielokrotny zysk. Jak wielki? Gigantyczny. Za najrzadsze okazy przywieszek sprzedawanych przez producenta po $14 za sztukę zbieracze płacili tysiące. Na wolnym rynku o limitowane wersje trwały i trwają regularne boje. Labubu w Vansach sprzedało się na eBayu za 10 tysięcy dolarów, ale gdyby ktoś był zainteresowany, wiemy, gdzie go można dzisiaj kupić prawie o połowę taniej. Zaś unikatowy model potwora ludzkiej wielkości w kolorze miętowym osiągnął na aukcji cenę, uwaga, 150 tysięcy dolarów, czyli ponad 500 000 złotych. Ale to już było, bo nowa edycja Mini Labubu nie wywołała już tak niezwykłego szaleństwa jak poprzednie dropy. Na rynku wtórnym pluszaki z tej serii chodzą zdecydowanie gorzej niż wcześniejsze. Fandom Labubu spodziewa się nawet kolejnych spadków wartości odsprzedażowej potworów. Dlatego analitycy JP Morgan wydali umiarkowanie entuzjastyczną rekomendację giełdową dla potencjalnych inwestorów, po czym cena akcji Pop Mart w chińskich notowaniach we wrześniu gwałtownie spadła, a firma straciła 1/10 wartości w 3 dni. Teraz o tym, jak to się mogło stać, że nikomu nieznana zabawka w ciągu jednego roku zasiedliła masową wyobraźnię i opanowała media społecznościowe pod każdą szerokością geograficzną. Po pierwsze, Blackpink. Blackpink należy do jednej z najbardziej znanych na świecie formacji k-popowych. Z przywieszką pojawiła się na zdjęciach jedna z członkiń grupy wiosną ubiegłego roku i od tego się zaczęło. Potem z podobnymi potworami występowały Rihanna, Naomi Osaka, Kim Kardashian i David Beckham. Po drugie, Element hazardu. Najbardziej popularna seria sprzedawana jest w tak zwanych blind boxach, czyli nigdy nie wiesz, co dostaniesz. Prawdopodobieństwo, że dostaniesz co chcesz, wynosi 1 do 72. O niebo więcej niż w Totku, ale wciąż to doświadczenie rodem raczej z kasyna niż z klasycznych zakupów. Po trzecie, ograniczona wielkość produkcji, bo niektóre elementy szyte są ręcznie, stąd polowania w sklepach w realu i w online. Po czwarte, birkinizacja. Nie znacie? To posłuchajcie. Chodzi o breloczkowanie. Trend polega na obwieszaniu torebki, najchętniej ultradrogiej, jak Birkin Hermesa, kiścią przywieszek. Tak jak robiła to ze swoją torbą autorka tego projektu Jane Birkin. Wskutek stosowania trendu markowe torby są obwieszone dodatkami jak plecaki licealistów i podobno o to właśnie chodzi. Labubu trafiło w nurt tego trendu, na którym pieniądze zarabiały luksusowe marki. Wirusa tego trendu roznosiły sociale. Tak więc po piąte, tak zwany social media factor. Labubu doczekało się milionów filmików produkowanych na ochotnika przez fanów. Nie trudno zgadnąć, która z platform była w promocji trendu liderem. Tak jest, to chiński TikTok, miejsce idealne do kreowania bohaterów komercyjnej wyobraźni. A teraz o obiecanej, niesłychanej karierze zupek z torebki. Dla zachodzących w głowę, o co chodzi, mamy nazwę marki Buldak. Chińska zupka, najchętniej o smaku carbonara. Miłość do buldaka nie jest nowa. Charakterystyczny kurczak, logo marki, wraca systematycznie na sklepowe półki na całym świecie. Skąd się wziął? Z socialowego, ekstremalnego challenge'u dla miłośników skrajnych doświadczeń, a chodziło o zjedzenie jak największej liczby porcji zupki z ultraostrymi przyprawami. Filmiki dokumentujące challenge biły rekordy wyświetleń, a ostatnio pobiła je na TikToku wzruszona do łez dziewięciolatka, która w prezencie urodzinowym dostała elegancko zapakowaną paczkę różowych, najbardziej poszukiwanych buldaków. Dlatego makaron instant, który w Korei Południowej miał być w latach 60. receptą na stałe braki żywności, stał się po dodaniu do niego ostrych przypraw światowym zjawiskiem. Pomogła miłość do wszystkiego, co koreańskie, a ostatnio sukces K-pop Demon Hunters, najchętniej oglądanego filmu w historii Netflixa. W jednej z początkowych scen główne bohaterki siorbią makaron z papierowego kubka. I choć nie jest to buldak, to tyle wystarczyło, by firma produkująca zupki odnotowała kolejny wzrost sprzedaży, a makaron z torebki został uznany za znak rozpoznawczy generacji alfa.
Na koniec o tym, czym jest szaleństwo Labubu. Podobno jest przypadkową wygraną w loterii społecznościowej, podobnie jak Buldak, dubajska czekolada, matcha latte, Love Island, Sonny Angel, Crumbl Cookie, Stanley Cup oraz Moonbeam Ice Cream z piosenki Bensona Boone'a. Jeżeli żadna z pozycji na tej liście nic wam nie mówi, nie szkodzi. Nawet generacja alfa, która nie zna życia poza internetem, bywa socialowymi trendami zdumiona. Choć niektóre z nich, jak dubajska czekolada czy kolorowy kubek termos o pojemności małego wiaderka, zostając przypadkowymi bohaterami, dają biznesom oszałamiający sukces, choć przeważnie jego kres nadchodzi zaraz potem, by zrobić miejsce kolejnym wiralowym karierom i tak bez końca. Podcast przygotowała Anna Augustyn, a przedstawił Wojciech Kowalik. Do usłyszenia.
Codzienny podcast gospodarczy.
Sponsorem audycji jest OANDA TMS Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.